Dzień dobry, Leśne Oko z tej strony, to jest OMSI 2, odcinek 8. Dzisiaj będzie taka powtóreczka z rozrywki, znowu ten sam autobus, dokładnie ta sama linia, tyle że OMSI mi już tak nie szwankuje. Mam nadzieję, że tym razem wszystko pójdzie gładko, nie tak jak ostatnio. Już tutaj sobie wszystko wybrałem, wszystko wpisałem. Żeby nie przedłużać tego odcinka, tu wyświetlacze są puste, ale to po prostu nie zaskoczyły. W środku tutaj mam wszystko wbite, jak widzicie. Nawet Wibis mi się udało. Dobra, zamknę sobie już drzwi. Te drzwi też każde się zamykają inaczej. Te w ogóle bez sygnału, te takie mają podwójny sygnał, dwa piknięcia, a te to cały czas tak wiele razy. I ci pasażerowie to w końcu wsiadają, czy nie? Ci tamci? Chyba nie. To chyba do tego E51. Dobra. No to jedziemy. Na razie na pusto, ale to się zaraz zmieni.
Linia numer 357. Kierunek Stołczyn. Linia aglomeracyjna.
No, właśnie tutaj nasz kierunek to jest Stołczyn. Rozkład jazdy może jeszcze zaraz pokażę, po pierwsze jak się OMSI odetnie, a po drugie może na przystanku. No OMSI, come on, ja nie chcę tego, co w ostatnim odcinku tu z tobą przeżywać. I chyba nikt nie chce. No i się teraz będzie ładować. O! Dobra, coś się chyba odcina. Na razie mam czarny ekran. Dobra, działa. No, teraz sobie jedziemy. O, dam zapowiedź,
Następny przystanek Droga Powiatowa nr 588, Pustów.
bo teraz to tylko zapowiedziało linia numer 357.
Przynajmniej teraz jak jestem na pusto, mam pusty autobus, to nie ma mi kto narzekać. Bo jak normalnie jeżdżę, to ci pasażerowie się tak drą, jakieś szajsy, jakieś wandalala, nawet nie wiem, co oni tam pieprzą po niemiecku. Ale to jest masakra, jak jadę prostą drogą, gdzie jest ograniczenie do 30, tam chyba 35 jechałem, czyli trochę przekraczałem, to oni na mnie zaś wrzeszczeli, że chyba, że za wolno, czy że coś takiego. Ale o co im chodzi? Ja tu prędkości przekraczać nie będę. Znaczy czasami przekraczam, ale staram się, żeby to nie było jakoś nagminne. Wow, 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 wow. I tutaj za bardzo już se wykręciłem, widzicie tu moje rozkojarzenia. I zobaczyłem, że już większość autobusów ma tutaj naprawione te lusterka. Może po prostu innymi autobusami teraz jeżdżę. Ale teraz jak przyuważam, to już tutaj dużo autobusów ma te lusterka naprawione.
Würde ich mal die Heizung anmachen.
Narzekają na niską temperaturę w moim autobusie. Poczekajcie. Nie no. Jest ustawione, że 15 stopni. Temperatura w autobusie 15 stopni. A poza tym, co ja ci tu zrobię, człowieku? Człeczku, człeczku, ja tu nawet ogrzewania specjalnego nie mam. To teoretycznie mogę kliknąć, ale to nawet nie wiem, do czego służy. Tu mam jakieś pokrętła. Ale ja się nie będę w to teraz bawić. Jak się zagrzeje, to się zagrzeje. I tu co się teraz dzieje? Jak kliknąłem równocześnie, to się nie da? Nie da się równocześnie tych drzwi zamknąć? Tylko trzeba osobno? Nie wiem, co tutaj się teraz podziało.
Następny przystanek Droga krajowa nr 79 Dopłatowa Koszutów. Na żądanie.
Dobrze. Tą część trasy już znacie z poprzedniego odcinka, bo dopiero za jakiś czas wjedziemy w rejony, które w poprzednim odcinku prezentowane nie były. Trochę jednak zanim OMSI totalnie powariowało, przejechać zdążyliśmy. No i widzicie, oni narzekają już. Ci pasażerowie z tyłu. Ty, ciesz się, że cię wiozę, a nie jeszcze narzekania mi tu będą odstawiać. Bo cię zaraz wysadzę, jak się nie podoba, to proszę, możesz tu wysiadać w szarym polu nawet, jak dla mnie nie ma problemu. Po prostu bezczelność w stosunku kierowców autobusów nie zna granic w tej grze. Tutaj trochę możecie sobie zobaczyć z kamery zewnętrznej.
Dobra, jedziemy. Dobrze, tutaj bardzo płynnie ten autobus teraz jedzie. Gra nam tutaj dzisiaj sprzyja. O, jak kliknę trzecie drzwi, to na to reagują też trzecie, ale reagują jakby wszystkie. Dziwnie ten mechanizm drzwi jest tu trochę zrobiony. Oj, widzicie ten E51, co tam jeszcze stał, już teraz nas wyprzedza? Już nas po prostu wyprzedza, jedzie se. No to, bo to jest linia ekspresowa, on tutaj, my tu już na drugim przystanku staliśmy, a on dopiero na tamtym chyba będzie stawać, albo na jeszcze następnym.
Następny przystanek. Krajowa numer 79. Na żądanie.
Nie, on na tym jeszcze nie staje. On staje na Czaplice Kurki, a to jest dopiero Wiktorowo. Dobra, wsiedli ludzie. Dobra. Wbijamy się do ruchu.
Następny przystanek. Droga Krajowa nr 79 Czaplice Kurki. Na żądanie.
Tutaj w ogóle już mi się naprawił problem jakoś sam z tymi wyświetlaczami sztucznej inteligencji autobusów. Już nie ma tego problemu, że one nie wyświetlają kierunku i że pasażerowie do nich nie wsiadają. Znaczy pasażerów one i tak mają jakoś nadal mało, dziwnie, ale kierunki już wyświetlają. Dobra, zamykajcie się szybciej te drzwi, bo ja tu mam zielone i chciałbym zdążyć.
Następny przystanek. Droga krajowa
Boah, was ist denn das hier?
I co teraz się dromia?
79.
Normalnie biorę zakręt. Masakra po prostu. Co za dzicz, co za po prostu wrzaski. Właśnie miałem rozkład pokazać, ale tutaj nie wiem, gdzie jest ten rozkład. Za mną będzie? Nie. Poszukam go na przystanku, choć możliwe, że tu nie ma. Oj, teraz by se mogli krzyknąć. Teraz to akurat przyhamowałem. Przez moją nieuwagę się za bardzo rozpędziłem, a tu czerwone przede mną. Teraz by se mogli pokrzyczeć, ale nie. Oni będą krzyczeć na zakręcie, który biorę 30 na godzinę. Po prostu logika OMSI. Dobra, jeszcze światełka tu włączę. Teraz sobie przypomniałem o światłach.
Hunger, können Sie mich die Heizung anmachen hier?
Znowu jakaś niska temperatura, że niby jest.
Hallo.
No co ja wam poradzę na niską temperaturę?
Następny przystanek. Droga krajowa numer 79, Teolin na żądanie.
Dobrze, tutaj zaś jakiś teolin będziemy mijać. Ej, skręcaj mi. O, tak się... A, po prostu se stukałem w zły klawisz i się dziwiłem, czemu nie skręca.
Oh Gott, oh Gott.
I teraz co na mnie krzyczycie? Tutaj zwalniam przed przystankiem.
Mein Gott, der fährt ja, das ist ja unglaublich.
No, uciszyć się tam z tyłu, wy ludzie.
Der hat da seinen Führerschein gewonnen, oder was?
Szacunku nie macie. O, właśnie teraz mówił o tym swoim Wandalala. No.
Hallo.
Hallo.
Dobra. Tutaj sobie pojedziemy, tutaj sobie skręcimy.
Następny przystanek Natolin. Na żądanie.
Ludzie, te nazwy miejscowości. Najpierw jakiś Teolin, teraz Natolin. Kto to wymyśla, to ja nie wiem.
Der fährt ja
Pewnie...
Ja, zum Beispiel der Michael Schumacher, ja.
woanders fahren.
I co się drzecie, barany? Nawet teraz to 30 na godzinę nie było. Na zakręcie o 90 stopni, który biorę 20 parę na godzinę, się drzeć po mnie. No to przechodzi ludzkie pojęcie. Normalnie wieś. No może dlatego, że po wsiach jeżdżę, no ale to nie powinno być aż tak. Ta linia jest taka trochę zadupna. Chociaż nie tak do końca, nie jeżdżę tu po jakichś polach, lasach, tylko są też domki normalne. Więc nie tak do końca zadupna. O, i tu już się chyba będzie zaczynać tereny nowe, przez nas nieobjechane w tamtym odcinku. Będą się zaczynać.
Tag.
No jedźżeż, co tym razem? Drzwi są zamknięte, auta tu czekają. Hamulczyk mam zwolniony, bieg dobry. No come on. Zaś nie pojedzie? Ludzie. Wyłączę kierunkowskaz. Dam sobie B. Awaryjny. Czekaj, rozwincie mi Shift Y. Paliwo 81, dobra. Ale FPS-ów, 9 FPS-ów, ratujcie. Średni FPS 5. No przepustnicę teraz daję. Teraz daję hamulec 0, przepustnicę mam do przodu. I mam bieg D, hamulec zwolniony. Daj N, hamulec. M. Dobra. Na hamulcu D i zwolnić hamulec. I teraz tu mam, że przepustnica daje 850.
Liczba klatek na sekundę poniżej 10. No teraz jest akurat 20, no ogarnijcie się. Okej, a to chyba FPS-ów brakło, a nie niczego w autobusie. Naprawdę jest aż tak źle, ale to jest moim zdaniem wina tego, że teraz nagrywam. Poza odcinkami to mi chodziło płynnie. Na przykład jechałem wtedy 387, to jest inna linia aglomeracyjna, jeżdżąca po trochę innych terenach.
Paprotnia 1 na żądanie.
W sumie zostawię sobie to włączone, będę wiedział, ile mam FPS-ów. Czekaj, gdzie ja mam teraz jechać? Rozgadałem się o FPS-ach. Rozgadałem się o FPS-ach i nie wiem. To kto gada o FPS-ach, ten błądzi. 357. To ja mam jechać prosto. Dobra. Tyle ceregieli po to, żebym się dowiedział, że mam jechać prosto. Wow, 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 wow. Ten autobus tak skacze. Dobra, powolutku, żeby tu zaś nie wyskoczyć na tych pasażerów biednych, nieświadomych tego, że ja tutaj się zmagam z ilością klatek, która jest dramatyczna i woła o pomstę do nieba. A tu! A tu co zaś? Nie no, to jest po prostu klasyczny Solaris drugiej generacji. Drzwi mu się trzęsą, jedna połówka się nie otwiera. No teraz się otworzyła, no. Pozdrawiam Solaris drugiej generacji. Kraków się niedawno ich pozbył. W sumie teraz się nie dziwię. Ruszają tylko powyżej 20 FPS-ów. Mają problemy z drzwiami, że nie można ich zamknąć równocześnie. No ja się nie dziwię, że miasta je sprzedają.
Następny przystanek Paprotnia Ostrów na żądanie.
Ja się nie dziwię po prostu. Mam nadzieję, że ja jakoś dociągnę. Kierownica mi chodzi normalnie, jak już się skręca, to o 45 stopni. Więc trudno mi będzie wykonać łagodny zakręt. Jakaś paprotnia. Wow, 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 wow. Jakiś slalom tu zaraz zacznę robić. Hamowanie też po prostu wygląda przekomicznie. O, tylko moja linia tu jeździ. Tam było trochę więcej tych linii.
Fährt aber schlecht.
No teraz to sobie możecie narzekać. Teraz to ja wam pozwalam, ale nie na mnie, na grę.
Na, sind wir heute wieder Michael Schumacher, ja?
No coś się po mnie drzecie, po grze krzyczcie. I te ostatnie drzwi. O, już myślałem, że przez nie przenikną. A tutaj bardzo mądrą rzecz zrobili. No po prostu po OMSI bym się tego nie spodziewał. Ratujcie, 7 FPS-ów. 357 to będzie tu.
Na, sind wir heute
Können Sie mal vorsichtiger
Oh, meine
wieder Michael
fahren?
Güte, da wird einem ja schlecht, sagen Sie mal.
Schumacher, ja?
Das gibt's ja nicht. Können Sie mal ein bisschen ruhiger?
Sam se zrób tandemach, czy co tam. Nie wiem, o co ci chodzi, zamknij tą swoją niemiecką gębę i siedź cicho, jak próbuję tu jechać. Ja tu ci próbuję jechać przy 6 FPS-ach, przy 6 klatkach ci próbuję dowieść na miejsce, a ty co mi za to dajesz? Głupi pasażer, szacunku cię nie nauczyli. A ty autobus też.
Fahren Sie mal vernünftig hier.
To jest jezdnia, a nie trampolina.
Skrzyżowanie ulic Wapiennej i
So,
Können Sie mal
Biegunowej.
junge Dame, können Sie nicht mal anständig
vorsichtiger fahren?
Nie, najlepsza jeszcze ta zapowiedź w tle po prostu.
fahren?
Nie.
Sie fahren aber schlecht.
To to samo się dzieje teraz, co w tamtym odcinku, a najlepsze jest to, że ja jadę w drugim kierunku teraz.
Was ist das denn jetzt? Halten Sie mal an, lassen Sie mich aussteigen. Das geht ja mal gar nicht.
Nie, przy tych pasażerach, tym autobus... Nie.
Mann, wo haben Sie denn Ihren Führerschein gemacht, junger Mann? Mann, Mann, Mann.
Tak się nie da. Tym widokiem zakończymy dzisiejszy odcinek, bo tego się nie da prowadzić, ale już nie będę tego trzeci raz powtarzać, bo do końca zostały dwa przystanki.
Kann ich hier aussteigen? Mir gefällt Ihr Fahrstil gar nicht.
Mam nadzieję, że zobaczyliście teraz nieco więcej niż w poprzednim odcinku. Pozdrawiam, Leśne Oko i do zobaczenia po raz następny.